Hejka, tu Muffinek, a to jest pierwszy odcinek z naszej serii Zagrajmy w Minecraft. To jest taki jakby świat testowy. Dawno, bardzo, bardzo dawno nie grałem, już około ponad dwa miesiące, nie no, dwa miesiące może nie, tak półtora miesiąca przerwy. I tak, yy, może teraz troszeczkę sprawy informacyjnej. Gramy na Minecrafcie jeden trzy oczywiście. Yy, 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 Gramy single player survival i gramy od początku. To jest najważniejsze, żeby grać od początku. Włączymy sobie skrzyneczkę. Nie włączamy komend, włączamy sobie wioski, world type normalny, piszemy jakiś seed, mniej więcej coś takiego i przechodzimy do gry. Ustawiłem survival. Cholera, już nie pamiętam. Chyba tak. Dobrze. Tak, jest survival. Świat nam się troszeczkę wolno generuje, nie wiem za co. Mamy takiego jeszcze skina. Projekt skin jest w budowie. O, ciekawy ekwipunek nawet. Dwa kilofy, łopatka. Zbierzemy sobie. Zetniemy troszeczkę drzewka. I z, to chyba będzie wersja bez, bezmodowa lub po prostu zainstaluję sobie tylko Optifine'a, no tego jeszcze nie wiem, ale myślę, że to będzie bez właśnie bez Optifine'a i będzie też y, będzie Minecraft y, hardcore, ale to wątpię, że na razie jakoś wystartuję z tym hardcorem. Y, Na razie skupiam się na Ravi i Minecrafcie, ale tak sobie myślę, że chyba bardziej jednak się skupię na Minecrafcie niż na Ravi.
Chociaż jeszcze nie wiem, czy będzie mi się w ogóle chciał ogólnie jakoś y, milion tych serii nagrywać. Ogólnie y, nagrywanie, znaczy u mnie jest, o, komputer jest ok. Przecież chyba to y, milionowy raz mówię, że z moim internetem jest y, ciężko wyrobić nerwowo y, odcinek właśnie. Y, skończy mi się wrzucać y, Ravi trzeci. I jestem na to strasznie wkurzony. Nie, kurde, zobaczę zaraz. WoW jeszcze nawet się nie skończył, a wrzuca się już dobre półtorej godziny i półtorej godziny i jest dopiero trzydzieści siedem procent, a ja myślałem, że to jakoś będzie już się wrzuci przez półtorej godziny jest trzydzieści siedem procent. Ja po prostu jestem zdegustowany tym internetem. Nie, żebym nie polecę, bo może u mnie jest coś źle z tym zrobione, nie wiem. Ale wiem, że u mnie to jest taka lipa z tym internetem, że po prostu za przeproszeniem żygać się chce. I naprawdę nie chcę was y, jakoś y, też krzywdzić, Orange, ale ja nie polecam jakoś y, zbytnio tego internetu. Ok, zabijemy sobie te owieczki. To nie dało. To nie dało, no dało. Zetniemy sobie grzybki i mushroomów ile jest bardzo dużo. Kurczaczki, kurczaki, ziemniaki i kilio. O, tam ile jest jeszcze kurczaczków. Czyli szczerze mogę powiedzieć, że już zapasy na noc y, już same do mnie przysz-, przyszły. Nie prosiłem, a jednak są. I tutaj gdzieś mniej więcej tutaj sobie zrobię y, lepiankę jakąś, nie wiem co to będzie jeszcze. Y, lol, jaki wodospad. Zrobię sobie pierwszą tą taką jaskinię i będę szedł. Y, no ty krowo spadłaś tam. O lol, creeper tam jest. Wiecie co? Nakopię sobie troszeczkę kobla.
I zrobię sobie tam pomost i pójdę po ten węgiel. Nie będę musiał marnować drzewka, które jest troszeczkę cenne, jeżeli chodzi o pierwszą noc, no chyba że się go zetnie milion. Okej, piętnaście kobla. I wypadł z tą wodą. O lol! Żol. Mm, fuck. Fuck. I wanna fuck you in the... Okej. O, lipa. Nie ma więcej. Oj, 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 czym ja cię zabijam. O, są dru drugie komorki, czy już będziemy mieli zupki grzybowe też. Hmm. Wiecie co, mam bardzo fajnego pomysłu. Tylko nie wiem, czy w tym dniu jeszcze się wyrobię go zrealizować. Nie, zdążę na pewno. O się na razie osiedlę na wodzie. Szczerze, mógłbym nawet tu zamieszkać. Z tamtej strony bagna, z tamtej dżungla. Mi się... Okej.
No lol. Fuck, myślałem, że wpadnę. Okej. Czyli to już jakoś mniej więcej wygląda, ale już żeby nie chodzić sto razy na kopię tego dyrtu, już troszeczkę więcej. Ale wydaje mi się, że nie będę tu się osiedlał na stałe, bo nie będę robił jakiejś wielkiej chatki, tylko zrobię lepiankę. Mm. Okej. Mamy już ponad stack. Dobra. Mamy go dziewięćdziesiąt. Równiutkie dziewięćdziesiąt siedem trafiło. I tak jedziemy. trzy, cztery, pięć, sześć. Nie, raz, dwa, trzy, cztery. I tu będzie pięć. I tu jest, nie, teraz z, tą, z, z tej strony. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I tu raz. Trzy, cztery, pięć. Goddammit, chyba się ciemno robi. A, fuck. Nie. Mm. Lol. O fuck. Ale też sobie tutaj oświetlę. Yy, żeby mi się też potworki nie respiły.
Furtkę zrobiłem, więc chyba się, chyba się nie da. Chociaż o fuck. Jezus Maria, myślałem, że to jakiś creeper do mnie płynie. Kurde, kurczaki, ziemniaki. Nie straszyć człowieka, proszę was. Jestem strasznie stremowany. I mam to w, mm, gdzieś. Idę spać, może mi coś wybuchnąć. Jaki miał w ogóle poziom gram? Normal. On normalnie się chyba najmniej potworów respi, tak słyszałem. Na hardzie na pewno, nie? O, można teraz opuszczać łóżko. O, paja pająka widziałem. Tam się szkielecik pali. I co? Hmm, przeżyliśmy pierwszą noc, czyli mm, najgorsze jest już za nami. Kurde, zaraz tego kurczaka zabiję. Ojoj, wypaplałem, przepraszam. A twoje szczątki niech się kąpią do końca wieczności. Okej. Mamy już jakąś taką mm, mniej więcej chatkę. Znaczy miejsce na chatkę. Tylko jeszcze tutaj. Okej. Teraz idę sobie jeszcze po troszeczkę ziemi. Będzie mi potrzebna, żebym mm, zrobił taki tunel pod wodę, żebym mm, mógł się wkopa wkopywać w, tam u mnie pod wodą. Znaczy tam na wysepce, żebym nie musiał wychodzić poza teren wody. Ej, kolego, myślałem, że już mnie chcesz mnie zabić. Tak dziwnie na mnie się... Nie wiem, czy mam się go bać, czy nie. Zabijam cię, być frajerem. A twoim okiem będę niszczył y, dirt. Miło ci jest, no? Było nie fikać.
Zobaczę, ile ten odcinek już trwa. O, trzy, prawie szesnaście minut. Mm, więc nie jest źle. Mm, nie wiem. To dobra. A ma czterdzieści siedem. Tak nie będę zaokrąglał. Chyba wystarczy. Dobra. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście. dwanaście, oje, fuck. dwanaście, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. dwanaście na osiem, czyli to jest tak. To. No lol. No jeszcze nie mogę wyjść. O Jezus, o Jezus. I tu. I tu mogę za zacząć. Ale chyba w takich jeziorkach nie ma piranii. Prawda? Kurde nos. No ale sobie coś zrąbałem. Fuck. O, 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 o. Pięknie, pięknie idzie. Idzie pięknie. Bez zastrzeżeń. Okej.
Okej. Już mamy jakieś takie mm, mniej więcej taką mini kopalnię. Czyli tu, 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 tu i tu. Dobra, czyli zobaczę, czy zejście jest ok. Dobra, dalej już nie będę kopał. Ogólnie już... Y fuck. I must eat. Dobra. No żol. Mm, dobra. Y, I możemy już zacząć. Nie. Nie będziemy teraz na razie jeszcze budować. Mm, teraz zajmie się, zajmie, on się zajmie. Muszę jeszcze troszeczkę trzy koble wykopać, bo muszę sobie papusia usmażyć. Okej. To nam już wystarczy. Mhm. Postawimy crafting table gdzieś tu w kącie. Zrobimy piec kaflowy. Węgiel. I teraz y, czekam, aż się nam przytopią. Mm. Fuck. A, mam, o, teraz mam zajew fajny pomysł. Ale to jak już wezmę papu i się najem dosyta. Dawaj, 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 dawaj. Jest. Dosyta.
I teraz wykonam mój y, genialny plan. dwadzieścia dwie minuty. Odcinek. Przecież szczerze powoli mogę zaczy-, zaczynać. Jezus, jaki fail. Ale mogę kończyć. Tak przysięgnę. Mogę kończyć odcinek. Nie chcę się go przedłużać. Poza tym to też nie jest fajne dla was, jak będzie odcinek przedłużony. trzydzieści jeden. Dobra, ostatnie drzewko. I zacznę wykonywać swój nieziemski plan. Chłe, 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 chłe. Okej. Lecę. Bo chcę. Mm. Płotki. Ho, ho, ho. Tym planem było to, że sobie ogrodzę dom dookoła. O, akurat mi starczy trzy na płotki. I sobie zacznę ogradzać na noc. Muszę postawić tutaj. Już jakoś tutaj. Mniej więcej będzie bezpiecznie. O lol! Lol! Psst! Jep. Sam sobie to powiedziałem, że jakby to był creeper i sam się przestraszyłem. Żal. Okej. Okay. Mm. No lol, co ja odpierdzielam?
Go, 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 go! O fuck. Cały czas myślę, że coś za mną pływa, jakby to była jakaś fobia prześladowcza. Ja. Teraz już mogę się czuć bezpiecznie. Mm. Już nic, mam nadzieję, że nic już nie przejdzie. Pająk też chyba, chyba też, kurde, co to było? On to chyba, o, widzicie, pająk tam się zlagował. Zaczynają się potworki respić. Ja mam je gdzieś, szczerze, teraz to chyba mi mogą doskoczyć. Okej. Okay. Pa, papu przetopiłem. Wrzucę jeszcze to mięsko. Oj, dobrze, że mam łóżko, bo mi drewno nam brakuje. Okej. Okay. Już nie będę tego odcinka przedłużał. Albo wiecie co, przedłużę go. I pójdę spać. Trololo. Trololo. O, widzicie? Lol. Nie wiem, zlagował się. Lol przeszedł. Lol, pająki przechodzą przez płot, frajery. Zapomniałem, że one się wspinają, bambusy zasrane. Frajery. No dobra. Miałem nie przedłużać odcinka yy, i go nie przedłużę. Nie mogę spać. Yy, boli mnie głowa i nie mogę spać. Dobra. Ja się z wami żegnam. Yy, do usłyszenia do następnego odcinka. Te odcinki będą się pojawiać. Oczywiście nie mam namiaru, zamiaru na razie kończyć tak, tych odcinków. Dobra. Do zobaczenia do następnego odcinka. Cześć.